Mały czy duży, nieważne to jest.
Niski, wysoki, bez znaczenia też.
Gdy bawisz się i śmiejesz cały dzień.
Trafiłeś w sedno, Duży.
Dzięki, Mały.
Skakać, szaleć, tańczyć i swawolić. Na przerwę sobie nie pozwolić. Ślizgać się na lodzie, lecieć ponad chmury. Nie ma znaczenia, jakiej jesteś postury. Nieźle! Nie ma znaczenia, gdy masz coś do zrobienia. Oto my, Duży i Mały. Yeah!
Śpiewający Gwelf.
Myszka Ruby zaśpiewa wspaniałą piosenkę, którą napisała zeszłej nocy. <clears throat> I raz, i dwa.
Cześć, Ruby. O, przepraszam. Widzę, że odkryłaś nasze doświadczenie.
Próbowałam śpiewać. Wasze doświadczenie?
Uhu!
Wow.
Ruby, dzisiejszej nocy chcemy nagrać Gwelfa w naszym ogrodzie.
O ile w naszym ogrodzie jest Gwelf.
A co to Gwelf?
Co to jest Gwelf? O, daj spokój, przecież wiesz.
Zaczyna się.
Gwelf jest najwspanialszym, najzabawniejszym, niskim gościem, jakiego kiedykolwiek widziałaś. On jest prawdziwym bohaterem!
A, ten Gwelf. Ja myślałam, że on jest wymyślony.
Nie, on naprawdę istnieje. Słyszymy go co noc.
To ty go słyszysz co noc. Ja słyszę wiatr. No dobrze, jesteśmy gotowi do nagrywania. Gotowi? A teraz, to ważne, kiedy wcisnę ten czerwony przycisk, tym fioletowym palcem, mm, nie wolno wam go dotykać.
Dlaczego mamy dotykać twego palca?
Hmm, nie, nie wolno wam dotykać dyktafonu, to zepsuje całe doświadczenie.
A, okej.
Okej.
Dobra, wciśnij przycisk.
No, dobra, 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 teraz nagrywamy. Idziemy teraz cichutko spać, a rano będziemy mieli odpowiedź. Cii, cii, cii.
Ale ja już znam odpowiedź. Duży. Bo Gwelf na pewno jest w naszym ogrodzie!
Dobranoc, Ruby.
Dobranoc, Ruby, i dobranoc, Gwelf!
Sz.
Już jestem cicho, Duży.
O, dzisiaj w nocy chciałam nagrać moją piosenkę. Czy to byłoby naprawdę takie straszne, gdybym nagrała małą, wspaniałą piosenkę? Tego Gwelfa tu nawet nie ma. La la. La la la. Wprawdzie Duży powiedział, żeby nie dotykać tego urządzenia. No i wcale go nie dotykam. Ja tylko śpiewam. A to co innego, prawda? Prawda. Ha! Dawaj czadu, Ruby! La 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 la. La la. La la la. La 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 la.
Duży. Duży. Duży!
Co?
A, eee.
Nie, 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 Duży, Duży, obudź się, obudź się, obudź się, posłuchaj, posłuchaj.
Co się dzieje?
To jest Gwelf.
Hmm.
La, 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 la.
Kto to? Kto to? Czy to Gwelf? To ty?
O, to Ruby. Hej, Ruby, co robisz?
Ja, ja... Mm.
Dotykałaś tego urządzenia?
Hmm.
Nie, bo ja tylko tu przyszłam i ja tylko coś tu usłyszałam.
Na pewno usłyszała wielkiego Gwelfa. Dobrze, Ruby, zaczekaj, tam już schodzimy.
Tak.
O nie, oni będą tacy wściekli. Oj, niedobrze. Oj, niedobrze. Och, jeszcze trochę i... i... jest! <laughs> Och! O nie, przyciski!
Chodź, Duży!
I czerwony był tutaj. Nie, może to zielony. Ten po prawej, trzy po lewej. Och, nie pamiętam.
Hmm? Hmm?
Mm. O.
Ktoś tu był. Moje urządzenie nie stoi tam, gdzie je zostawiłem.
Hej, Duży! Zobacz, co znalazłem. Znalazłem bębenek.
O.
Ruby, czy to nie twój bębenek?
Nie. E, to znaczy tak. E, skąd on się tu wziął? <laughs> To zabawne.
Doskonale wiem, skąd się tu wziął.
Ty wiesz?
To Gwelf! Gwelf zobaczył dyktafon i pomyślał, nagram piosenkę specjalnie dla małego. A on wie, jak bardzo lubię bębenki. Więc skradł się do twojego pokoju tak i zabrał go. Nie widziałaś go, Ruby?
Nic nie wiem, nie. E, to znaczy tak, tak, wiesz co? Właściwie to poszedł chyba tamtędy, w kierunku lasu. Chyba.
A posłuchajmy nagrania. Może coś tam jest.
O nie, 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 to nie jest dobry pomysł, bo wszystkich zbudzisz.
Ale my już nie śpimy. O, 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 o.
O, to nie jest moja piosenka, ale byłam tu całkiem sama.
To jest Gwelf! Tylko Gwelf mógłby tak brzmieć.
Oj, mały, weźmy nasz sprzęt. Ruby, zostań tutaj i pilnuj urządzenia. Jeśli coś usłyszysz, krzycz. Mały, po sprzęt.
A niech to, ale no rozrabiałam. Dobra, będę im musiała powiedzieć. Powiem im, chłopaki!
Uhu, jesteśmy gotowi!
Ten ponaddźwiękowy sprzęt nasłuchowy potrafi wykryć Gwelfa z odległości dziesięciu metrów.
Poczekaj tylko, aż wyczuję zapach kanapek z rzepą.
Co?
Gwelf uwielbia kanapki z rzepą, Duży!
A, tak, rzepa! Okej, ruszajmy, Mały!
Spotkamy Gwelfa! No chodź, Duży, Gwelf już czeka!
Dobra, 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 dobra.
O nie! O nie!
Tutaj Gwelf, tutaj Gwelf, to ja, twój przyjaciel Mały, przyniosłem ci kilka kanapek z rzepą.
Ej, co to? Co to? Coś mam, tak, coś mam. Mały!
Zaczekajcie na mnie! Chłopaki! Chłopaki! Hej, gdzie jesteście? Zaczekajcie!
Ej, to Gwelf, to Gwelf! Jesteś tam, Gwelf?
O, o. Aha, Ruby.
Ja muszę wam coś powiedzieć. A więc myślę, że powinniście zaczekać do rana. Tak, zdecydowanie zaczekajcie do rana.
Ale nie możemy, Ruby, bo Gwelfy wychodzą tylko w nocy. No chodź, Duży, przeszukajmy las.
Dobrze.
Czekajcie, lasy? Oj, nie możecie iść do lasu! Jest przecież środek nocy! Przecież zabłądzicie!
Na pewno nic nam nie będzie. Ale jeśli nie wrócimy do rana, czy mogłabyś nakarmić T-Rexa? Dzięki, Ruby.
Nie, nie, zatrzymajcie się, dobrze? Muszę wam coś powiedzieć. Dobra, to byłam ja. Naprawdę to byłam ja. To byłam ja, to ja użyłam tego dyktafonu. To wcale nie był Gwelf, tylko ja.
To nie Gwelf? Nie Gwelf? Ale, ale Ruby powiedziałaś, że... Oh, nigdy ci tego nie wybaczę.
O rany, Ruby, to nie było zbyt miłe.
Wiem, nie chciałam. Ja... Ja tylko tak bardzo chciałam nagrać piosenkę.
I tak nigdy ci nie wybaczę. A nigdy trwa bardzo długo. Właściwie na zawsze.
Ach, no cóż... Mm, a może wrócilibyście do domu? Puszczę wam moją piosenkę i wtedy zdecydujecie, co czujecie.
Mm, nie mogę w to uwierzyć, Ruby.
Wiecie, co jest dziwne? To, co puściliście wcześniej, to nie była moja piosenka. Ciekawe, co się stało.
Hmm, a... Wiem, co się stało. Zobacz, przycisk został zamieniony. To dlatego twoja piosenka leciała od tyłu.
Aha.
Hmm, tak, więc tylko zamienię przycisk tutaj. Dobrze, dobrze. Spróbujmy teraz.
Witaj w naszym domu, wręcz kochamy go. Wszyscy się mieścimy, mieszkamy, bawimy, nie ma lepszego niż on. Wzdycham tak głęboko, stół jest za wysoko. Nie sięgam do sera, głód mi doskwiera. Duży to słyszy, pomaga małej myszy i wkrótce jemy deser!
Deser?
Mysi smakołyk.
Aha.
Witaj w naszym domu, nie ma lepszego niż on. Wszyscy się mieścimy, mieszkamy, bawimy, wręcz kochamy go.
Jestem najmniejsza z nas, a mały umila czas. I gdy jest mi źle, mały przyjdzie, wiem. Na pianino się wdrapie, równowagę złapie i zagra coś nie raz.
Teraz piosenka.
O mnie!
Witaj w naszym domu, nie ma lepszego niż on.
Wszyscy się mieścimy, mieszkamy, bawimy, wręcz kochamy go. Tak!
O, to była naprawdę ładna piosenka, Ruby.
Och, dzięki.
Właściwie to była. No dobra, zmieniłem zdanie. Wybaczę ci za dziesięć sekund. Raz, dwa... Dobra, dziesięć.
Tak!
Ktoś chce kanapki z rzepą?
Nie.